I okej. Oko opatrzności. Coś, kurczę, nie czuwa nade mną. To pozostałości pewnie po wsi Czerwona, czy Czerwona Wieś. Coś tu takiego było i zostało opuszczone. Teraz w lewo czy w prawo? Chyba w lewo. Widzę oznaczenie szlaku. No i oko opatrzności sprawiło. Cały czas leje. <laughs> Znaczy teraz cały czas. Słoneczko się troszeczkę przebijało. I już prawie ściągałem kurtkę przeciwdeszczową. I znowu ulewa za ulewą i ulewa. No jest godzina 16. Strasznie się idzie, kurczę. I raczej do Jagodnej już przed zmrokiem nie dojdę, a wbicie się tam o 21 to bez sensu. No ale jest tutaj coś takiego. No. Fajna rzecz. I kryje pewną niespodziankę. To jest chata pod Czernicem, tak? Czernicem? Oj, oj. <laughs> No to ta góra tutaj niedaleko. Miejsce na ognisko. O, udało się, jest. Przygotowany minimalna ilość opału. A teraz pokażę Wam niespodziankę. Odwrócę Was. Wnętrze chaty prezentuje się w ten sposób. Sporo miejsca. Ławy przy ścianach. Najważniejsze, że ma ściany właśnie z trzech stron. Ławy na środku. Stoły można połączyć. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób na dole, ale jest tu też pięterko. Już tam byłem, także to, co za chwilę zobaczycie, nie jest już dla mnie niespodzianką. Czyli ktoś zostawił śpiwór. Zapomniał, suszył. No tu jest przestrzeń. Wow.
Spokojnie z 20 osób, <laughs> 30 na ścisk. Ciekawostka. Na ścianach są takie oczka z jednej i drugiej strony. Także na upartego można tutaj zahamakować. Najważniejsze, że nie cieknie. I widok na stawik. <laughs> No to jest punkt czerpania wody do akcji gaśniczych, także ciekawe, czy woda się nadaje do picia, bo mi został chyba tylko litr, o i odrobinka. A i rozważam poważnie nocleg tutaj. Jest gdzie rozwiesić namiot, żeby wysechł po poprzedniej ulewnej nocy. Niedziela, popołudnie. Raczej tu już nikt nie dobije. Chociaż no mówię, no nie spotkałem nikogo idąc tym szlakiem od Kamieńczyka. No tu nawet jest źródełko, także kto wie, może woda będzie ok. Zresztą mam filtr. Póki co zrobię sobie kawę. Poddasze zagospodarowane. Tutaj suszy się namiot po ulewnej wczorajszej nocy. Ale piachu. Będzie czyszczenia. A tutaj mój fajny kącik przygotowany do snu. O, jakaś ćma lata. Jeszcze tylko kolacyjka. Wpada lomi, wołowina z grzybami i kaszą i lulu. Na dworze już ciemno. Mam nadzieję, że to przeschnie do rana.